Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy wielu pasji. Gość mój z polecenia. No, parę dni temu czy tygodni gościłem i otrzymałem informację, że warto zaprosić. Jakie pasje, to oczywiście wszystko wyjdzie w rozmowie. Gościem moim i Państwa Zbyszek Derda. Dzień dobry, Zbyszku.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Cię, Wojtku.
To jest taka zbieżność, bo Roman Derda poleca Zbyszka Derdę. No i też wiem, że miejscowość Mstów, która w pobliżu, która notabene miała starsze prawa niż Częstochowa swego czasu, to tam w historii zerknąłem.
W pobliżu. Ej, owszem.
Ale zanim w ogóle o tym wszystkim, to cykl rządzi się swoimi prawami i musi być przesłuchanko. Częstochowianin? Nie, czy częstochowianin?
Nie, mieszkam koło Częstochowy, mieszkam w Jaskrowie.
Mhm, ale miejsce urodzenia w dowodzie.
To taka pobliżu Częstochowa.
Czyli na świat przyszedłeś w tym grodzie.
Jak najbardziej.
W tym grodzie. Mhm.
Niedaleko tutaj szpitala Mickiewicza.
Mhm. Powiedz mi, mamy wiedzę dotyczącą przodków? To znaczy, ty wiesz, co na przykład twój dziadziuś albo babcia robili? Albo dalej nawet.
Rodziców mojego taty niestety nie dane mi było poznać, zmarli dosyć wcześnie, długo, długo przed moim urodzeniem.
No, nie poznałeś. Mhm.
Natomiast rodziców mamy, owszem, dziadków pamiętam, ale już tych kolejnych pokoleń niestety, niestety nie.
Nie, ale czym się zajmowali? Z czego mieli chleb?
Rodzice mojego taty pracowali na roli, mieszkali na wsi, więc byli rolnikami, tak.
Rolnicy. Mhm.
Natomiast dziadek mój ze strony mamy, dziadek Leon, był muzykiem, był organistą wykształconym przed wojną jeszcze, wykwalifikowanym w dobrych szkołach muzycznych.
O proszę.
Przez całe życie grał w kościołach jako organista, a karierę swoją kończył w kościele w Mstowie właśnie.
W Mstowie też? Zaczynał. Kończył, aha.
Mhm.
No, kiedyś, chociaż teraz to nie wiem, jak jest, ale kiedyś organista to był gość, to był ktoś bardzo poważany, prawda?
No przed wojną, tak, przed wojną, tak.
Powiedz mi, Zbyszek, jedną rzecz, bo ja oczywiście to spisałem z SMS-a, ale czy ta kolejność jest prawidłowa? Dziennikarz, fotograf, muzyk, czy ty byś zmienił szyk?
No nie wiem, czy bym zmieniał szyk, bo właściwie ja bym raczej wyrównał to wszystko, bo wszystkie trzy rzeczy mnie pasjonują, tak.
Aha, czyli to wszystko na jednym poziomie.
Z zawodu wykonywanego obecnie jestem dziennikarzem, pracuję w radiu, jestem reporterem, dziennikarzem radiowym. Tutaj w jednej z rozgłośni częstochowskich, no nie ma się czego wstydzić, w Radiu Fiat oczywiście pracuję, polecam.
Mhm. No ale nie bójmy się powiedz. W Radio Fiat byłem parę razy. Bardzo ładne akwarium macie.
Mamy <laughs> i dobrą kawę mamy też.
<laughs> I kota. I dobrą kawę też. I cukierki też dobre.
Tak. <laughs> Więc to jest mój...
W ogóle pozdrawiamy Radio Fiat, całą tam ekipę.
Pozdrawiam bardzo serdecznie całą ekipę, jeżeli tylko będzie oglądać to.
No, oczywiście, że tak. Obowiązkowo, jak nie, to ja tam zdyscyplinuję przez Olę Mieczyńską wyślę, rozumiesz?
Tak jest. <laughs>
<laughs> Prolongatywę, że należy. Ale zanim o tym dziennikarstwie, to jest tak, szkoła średnia to?
Siódme Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Częstochowie.
Czyli z Kopernika jesteś gościem, mile wspominasz?
Tak jest, bardzo dobra szkoła. Bardzo mile wspominam.
Tak? No ale co, potem studia?
Super szkoła. Potem studia. Najpierw 2 lata w Warszawie.
No.
Uniwersytet Warszawski, Archeologia Śródziemnomorska.
O, proszę, poważnie? I odpuściłeś?
Tak. Nie, nie odpuściłem. Na trzeci rok przeniosłem się na UJ do Krakowa, ponieważ temat, który chciałem pisać później na pracy magisterskiej, nie miałem u kogo w Warszawie pisać, a w Krakowie akurat było u kogo, więc przeniosłem się na UJ i tam kończyłem.
Aha. I tam kończyłeś. Ja ci powiem jedną rzecz, że jak słyszę ten kierunek, to mam kolegę, który dostał się na archeologię, ale to się okazało, że oni przyjmują 3 osoby na rok, czy 4. To były takie czasy, że to był w ogóle indywidualny tok nauczania, że to nie jest tak jak na filologii, że 90 studentów i tak dalej.
Mm,
Jak u ciebie było?
Troszkę to za moich czasów już troszkę inaczej było, aczkolwiek w Warszawie było inaczej, bo tam nas dosyć dużo było na pierwszym roku, nie wiem, około 200 osób może nawet.
Tak? No. Co ty nie powiesz?
Tak, także było to dosyć dużo. Natomiast w Krakowie, już jak trafiłem na UJ, to w całym Instytucie Archeologii UJ,
No bo on w Krakowie studiował właśnie. No to mało.
tak, to nas tam, nie wiem, może 50 osób było na wszystkich rocznikach.
Było wszystkich. No właśnie.
Więc ja na roku miałem bodajże nas było 15 czy 18 osób na dwóch specjalnościach.
Mhm. Czy ja rozmawiam z panem archeologiem?
Owszem,
Z papierami, który niestety nie pracuje w zawodzie.
z papierami. Nie, ale pracował.
A, pracował.
Tak, jeszcze będąc na studiach na Uniwersytecie Jagiellońskim, dostałem propozycję pracy w Muzeum Archeologicznym w Krakowie i tam 5 lat mojego życia spędziłem.
Mhm. Spędziłeś, proszę. Archeolog się kojarzy z pędzelkiem, łopatką, gumiakami i
Też.
grzebaniem w ziemi tak naprawdę.
Tak, i poza tym grzebaniem w książkach i tak dalej, więc
Mhm. Ale brałeś udział też w różnego rodzaju wykopaliskach?
tak, jeździłem
Udało ci się coś znaleźć?
Zawsze się coś udaje znaleźć. Znaczy, prawie zawsze powiedzmy.
Zawsze, bo to już jest miejsce.
Natomiast no, kilka miejsc w Polsce odwiedziłem.
Mhm.
Za granicą nie dane mi było być, bo akurat tak się jakoś wszystko potoczyło. Natomiast w Polsce i owszem, bo koło Krakowa w kilku miejscach, tutaj koło Częstochowy w kilku miejscach też.
Mhm. No to ja cię muszę podpisać przede wszystkim archeolog, a jak tam ten...
Proszę cię, podpisuję.
<laughs> Przez CH chyba, nie?
O ile dobrze pamiętam, bo już z tym zawodem nie mam wiele wspólnego. Oczywiście z zamiłowania jak najbardziej.
Archeolog. Super. To jest tak, że to dziennikarstwo przyszło później, czy ono było gdzieś cały czas?
Jakieś takie przez lata szkoły średniej, czasem na studiach coś tam się trafiało, że coś do jakiejś gazetki może się napisało, może komuś coś się pomogło przy czymś, jakieś zdjęcia do jakichś gazetek.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast no tak na poważnie, no to od jakichś, no w tym roku chyba dziesięciolecie obchodzę mojej pracy w Radiu Fiat.
Aha. Nie no.
No i tu już poszło na poważnie.
Mhm. Ale to jest tak, że rozumiem, robisz materiał dla radia, żeby wrzucić na stronę coś, to robisz zdjęcie dokumentujące tą twoją rozmowę na przykład, czy ten materiał, który realizujesz, tak?
Owszem. Mhm. Tak.
No to wiadomo, no połączone jedno z drugim, wiesz, ja pamiętam takie czasy, zresztą piękne, ponieważ ja spędziłem kilkanaście lat w dziennikarstwie przeróżnym, że jak pracowałem w Życiu Częstochowy przez kilka lat, no to zawsze jeździł ze mną fotoreporter.
Mhm.
Nigdy dziennikarz był od pisania, a fotoreporter od focenia. Później chyba w ramach oszczędności i jak gdyby rozwoju tej cyfryzacji to się trochę zmieniło, nie?
Trochę się czasy zmieniły, prawda?
Natomiast uważam, że to akurat błąd jest, bo ja nikomu nie odejmuję, że nie umie zrobić zdjęcia. Natomiast robić materiał z dobrym fotoreporterem zawsze on na pewno będzie lepszy niż dziennikarz, który ma się skupić na czymś innym tak naprawdę. No.
Ja na pewno wolę sam robić zdjęcia, bo wiem to, co chcę zrobić, co chcę na tym zdjęciu pokazać i wolę sam sobie to zrobić.
Wolisz. Aha, rozumiem. Mhm.
Aczkolwiek są fotografowie też i koledzy moi, z którymi w ciemno pojechałbym na materiał, bo wiedziałbym, że jest to dobrze zrobione i tak dalej.
Współpracujesz. Dobrze, robione. Mhm. Ja zapytam o to, no bo wiesz, jak ktoś kończy studia dziennikarskie, no to z natury rzeczy po prostu pracuje w tym zawodzie, no bo ma takie wykształcenie. Nagle archeolog zostawia wszystko i idzie do radia. Co było w ogóle powodem tej decyzji?
To znaczy nie tak od razu do radia, bo po pracy, tak, był okres przejściowy po pracy w Muzeum Archeologicznym w Krakowie, to tak się moje drogi życiowe potoczyły, że wróciłem tutaj do Częstochowy z Krakowa po ładnych paru latach.
No, bo był okres przejściowy. <laughs> Mhm.
I pracowałem na uczelniach wyższych. W Częstochowie pracowałem w dziale marketingu, w dziale promocji, więc tam też się przydawało to, że jakoś z językiem polskim nie jest mi nie po drodze, o właśnie, nie jest mi nie po drodze i jakoś sobie potrafię poradzić z napisaniem jakiegoś tekstu i jakiś wyciągnięcia jakiejś informacji.
Aha. Rozumiem. Nie po drodze. Tak. Super. Aha.
A potem tak się właśnie złożyło, że trafiłem do Radia Fiat.
Mhm.
No i tak już jestem.
I tam jesteś. I nie zmieniałeś pracy, jeżeli chodzi o dziennikarstwo.
Nie, nie, nie.
10 lat w tym miejscu. Przy tej dobrej kawie się trzymasz.
Przy tej tak, przy tej dobrej kawie.
<laughs> Dobrze, mamy to załatwione. W takim razie o wystawy fotograficzne twoje nie pytam, bo to jest dodatek do pracy dziennikarskiej, tak to rozumiem?
Dodatek, natomiast bardzo dobry dodatek, bo ja uwielbiam robić zdjęcia i
Mhm. Ale żebyś realizował się też odrębnie, jako na przykład artysta fotografik, organizował swoje wernisaże i tak dalej, to tak czy nie?
no, z taką swoją większą wystawę miałem teraz w sierpniu w Gaude Mater, gdzie kilkadziesiąt moich zdjęć wisiało.
Aha. Mhm.
Podobno się podobały.
Aha, przepraszam, nie byłem.
<laughs> No, widzisz, na następną ci przypomnę.
No wyszło, nie, no wiem, dobra. Wycinamy.
<laughs>
Dobra, no ale co z tym muzykiem? To znaczy, że geny tego dziadka się odezwały i jak organista się we Mstowie rozchoruje, to ty lecisz i Maryjo Królowo Polski?
Tak. I jest tak.
Poważnie?
Tak, ponieważ mój starszy brat Tomek jest organistą w kościele właśnie w tym Wemstowie i czasem jest telefon: bracie, muszę gdzieś wyjechać, pomóż.
Pomóż.
No więc ja go zastępuję czasami, więc gram na organ.
I normalnie wchodzisz tam na gniazdo i grasz i nie ma problemu.
Tak jest. No chyba nie, ksiądz proboszcz nie wygonił mnie na razie jeszcze, więc chyba nie jest tak źle.
<laughs> Czyli nie było fałszu.
No raczej chyba nie.
Ale to jest tak, że była szkoła muzyczna? Jakieś takie...
Nie, żałuję tego niestety bardzo, ale nie ukończyłem szkoły muzycznej.
No.
Raczej jestem samoukiem.
No.
Dziadek też jeszcze jak żył, to prosiłem go, żeby mnie trochę uczył. Nauczył mnie na akordeonie grać, więc też trochę na akordeonie potrafię coś tam pograć.
Dajesz zagrać? Aha.
A poza tym bracia starsi, czyli najstarszy mój brat Tomek i średni Paweł, bardzo dobrze ci znany zresztą, Wojtku.
Aha. Tak, tak, tak.
<laughs>
Pawełek, pozdrawiamy, Habakuk.
Tak jest, pozdrawiam, Paweł.
Z Pawłem się wywłóczyłem, zagrałem 60 parę koncertów, także...
No więc to też, wiesz, dobre geny jakoś tam chyba muzyczne tkwią we mnie.
No. Super. Ale powiedz mi jedną rzecz, to znaczy, że starszy bracholo musiał cię zabierać do kościoła i cię uczyć, no bo to przecież tam się gra i nogami, i rękami, to nie jest...
No nie, nie, tutaj wiesz co, ja akurat nie gram tak w pełni jak ci wszyscy profesjonalni organiści.
No. Aha.
Ja zagram na dwóch manuałach, czy ewentualnie na jednym jakoś tam, natomiast no, nie nauczyłem się jeszcze grać nogami, basami, tak, tym bardziej, że niestety w kościele w Mstowie organy wymagają remontu i grać na Na tych basowych byłoby ciężko.
Aha. Rozumiem. Mhm. Basami, tak. Aha. O, rozumiem. Ależ powiem ci, że historia po prostu. Jednak ten ród Derdów z tą muzyką cały czas gdzieś ma do czynienia. Fajnie, tak jak Pospieszalscy w Częstochowie też głównie muzycy.
No, no nie równamy się z nimi, ale <laughs>
Ale to nie ma tam co porównywać, że co oni lepsi, my gorsi. Nie, nie, ja takimi kategoriami nie patrzę, absolutnie. Dobrze, no to poplotkujmy trochę, bo ale mnie zaskoczyłeś tymi organami, kurczę, fajnie. Gotujesz?
raczej nie.
No raczej jesz.
Raczej nie, raczej jem. Coś mi się od czasu do czasu udaje zrobić. Bardzo dobrą jajecznicę robię na przykład z ziołami prowansalskimi, z warzywkami przeróżnymi.
Mhm,
To tak, natomiast no nie bawię się w gotowanie zupy. No, znaczy, nie ubliżając nikomu, że to jest zabawa, absolutnie.
mhm,
Ja uważam gotowanie za bardzo dużą sztukę i chciałbym może kiedyś się jeszcze coś tam nauczyć, ale no nie, nie potrafię.
mhm. Ja rozmawiałem kiedyś z mistrzem, z mistrzem kucharskim, no, z szefem kuchni, który ma tam mnóstwo nagród. I ja mówię, no ale po czym poznać dobrego kucharza? A on mówi, Wojtek, dobrego kucharza to jest poznać potem, jak ci zrobi jajecznicę. Ja mówię, tak?
To może ja.
A ja mówię, tak, bo wiesz, na najprostszych rzeczach się jest najłatwiej wyłożyć.
Mhm.
I mówi, że a zdziwiło mnie to, ale no przyznałem mu rację. No dobrze, ale jeżeli byśmy się umówili na kolację na przykład, to co powinno się znaleźć na talerzu, żebyś powiedział, ale ten Kowalski trafił w moje gusta, ale on mnie ugościł.
O, jeżeli chodzi o kulinaria, to ja można powiedzieć, że jestem taki wszystko jedzący.
No, wszystko. Ale nie masz jakiejś ulubionej swojej potrawy, czy no tak wiesz, no, czyli włoska kuchnia.
Spaghetti bardzo lubię. Tak, mój syn robi za to bardzo dobre spaghetti solo.
Mhm, ale bolognese, czy czyli mięcho, pomidory i konkretnie.
Tak jest. Tak jest. Mhm.
Rozumiem, dobrze.
Carbonarę też.
Carbonarę też wciągniesz. <laughs>
Też bardzo chętnie. Jak proponujesz, to nie ma problemu.
Dobrze. Znak zodiaku?
Waga.
Ulubiony kolor?
Czarny i granatowy, niebieski, odcienie niebieskiego.
Święta Bożego Narodzenia czy Wielkiej Nocy?
Bożego Narodzenia.
No to jak większość. Muzyka w ogóle jest elementem w życiu twoim ważna, czy to jest tylko pewnego rodzaju dodatek?
Bardzo ważna. Ze względu na to, że uwielbiam muzykę wszelaką, nie ograniczam się do jakiegoś jednego typu muzyki, bo słucham i muzyki poważnej, i jazzu słucham, i słucham heavy metalu, i rocka tradycyjnego.
Ważna. Mhm, mhm, mhm,
Ja jestem już po 50., więc wychowany jestem na polskim rocku i tego też słucham.
mhm.
Przyznaję szczerze, że nie trafia do mnie hip-hop, rap, takie rzeczy.
Już za późno przyszedł.
To już chyba za późno jest na to.
<laughs> Ale czy zdarza ci się poza, nazwijmy to, koncertowaniem w kościele grać jeszcze w jakichś składach, w jakichś projektach?
Może nie w jakichś składach, natomiast no, wspomniany przez nas Romek, na przykład basista, z Romkiem grywamy, z Pawłem i z Tomkiem, czyli z moimi braćmi, jeszcze raz ich pozdrawiam bardzo serdecznie.
Z Brachowem. No, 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 no. Aha. Mhm.
Grywamy, zdarza nam się i w kościele pograć, na święta kolendy na przykład, ale również
Mhm. Czyli poza słuchaniem to jest też tak, że wpuszczasz się w ten kanał i lecisz tam z tą muzyką.
grywamy. Tak. Muszę się pochwalić tutaj.
No.
Miałem przyjemność olbrzymią zagrać ostatnio, bo grywam tam na gitarze przeważnie, w musicalu, który napisał mój przyjaciel Rafał Wielgat.
No, no. Aha.
Musical naprawdę godny polecenia.
Ja nie wiem, czy mi się uda tego Rafała do Rafał Wielgat.
Ja go namówię.
Tak? Bo to nazwisko się przewija już od 3 miesięcy.
No widzisz.
Ja, bo muzycy, którzy brali udział w tym projekcie, byli u mnie i mówili, że to w ogóle z sekcją dętą, ze skrzypcami, że to wszystko jest zrobione
Aha. No, owszem, tam było 9 osób grających tam, tak, kwartet smyczkowy i tak dalej, więc fajna rzecz i naprawdę z wielką przyjemnością tam grałem.
grające, no to musi, no, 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 no. Mhm. Jaki film powinienem obejrzeć dzisiaj wieczorem?
Mo Better Blues Spike'a Lee.
To je...
Wspaniały film, stary, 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 z Denzelem Washingtonem w roli głównej, o muzykach grających jazz, Branford Marsalis muzykę do tego robił.
A no wiem, wiem. Marsalis, tak.
Super film, bardzo często wracam do muzyki z tego filmu, bo jest znakomita.
Mhm. No okej. Jest czas na czytanie książek?
Ale oczywiście, musi być.
O, pan archeolog jakby inaczej. <laughs>
<laughs> Nie, to niekoniecznie. Czytam też przeróżne rzeczy.
No rozumiem, ale no.
Właśnie teraz jestem w trakcie jakiejś takiej powieści fantasy. Bardzo przyjemnie się to czyta, mimo że trzy takie grube tomy, jestem w połowie drugiego tomu już.
Aha. Czyli jeżeli chodzi o taką beletrystykę, to wszystko, ale fantazy też.
Też.
Mhm. A nie tęsknisz do tego grzebania w ziemi, do tej pracy archeologa?
No wiesz co, takie powiedzenie słyszałem, że tęskni się za pierwszą kochanką, prawda?
Mhm.
<laughs> Jeżeli ktoś miał taką oczywiście.
<laughs> No, no, no.
Tak, no tęsknię, tęsknię, bo to jest rzecz bardzo fajna i.
Fajna, no bo znaczy nic absolutnie nie ujmując pracy dziennikarskiej, która jest też potrzebna, no ale to już zupełnie inna specyfika, umówmy się, nie?
Absolutnie nie. To jest. Tak jest.
Tu dyspozycyjność, jeżdżenie, szukanie tematów, ten, a tam jakoś tak, wiesz.
Za to tutaj można z bardziej żywymi osobami porozmawiać i spotkać się niż będąc archeologiem, prawda?
No ludźmi, no tak, a nie z kościami i czaszkami, to masz rację.
Dobrze. Jaki jest, Zbyszku, twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto? No, a to mnie szczególnie interesuje, no bo skoro jesteś dziennikarzem, to na pewno wiesz dużo więcej o tym mieście niż przeciętny mieszkaniec tego grodu.
No być może wiem.
Być może, no.
Być może wiem. Lubię Częstochowę.
Lubisz.
Lubię Częstochowę. Nie powiem na razie jeszcze, że kocham Częstochowę, bo być może ją kiedyś pokocham.
Aha.
Jest kilka miast, które bardzo lubię, uwielbiam tam jeździć, jak na przykład Kraków, Zakopane i tak dalej, i tak dalej. Nie przepadam za Warszawą.
Mhm.
Nie lubię Warszawy. Częstochowę lubię. Dużo bym tu zmienił, natomiast no pewnie przyjdzie na to czas jeszcze.
Że to zmienia.
Że może nie ja to akurat będę zmieniał, ale że coś się też będzie zmieniało, bo parę rzeczy nam tutaj brakuje.
No, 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 no. Ale że zmieniało. Wiesz co, zdania są podzielone. Jest oczywiście wielu entuzjastów, ale też jest wielu maruderów, którzy mówią, że kurczę, słabo, słabo, młodzi uciekają, że coraz ciemniej w mieście
Mhm. No, to są takie negatywne oczywiście aspekty miasta, ale
Ale powiem ci, że ja wróciłem z Gorzowa i rozmawiałem tam z tubylcem, mieszkańcem i ja mówię, jak wam się tu w tym Gorzowie żyje? A on mówi, wiesz co, z roku na rok wydaje mi się, że wyłączają co trzecią latarnię.
<laughs> no, <laughs> u nas może w Częstochowie na razie tak nie ma.
I tak podsumował.
No.
Dobrze, czego życzyć już tak na koniec? Tobie. No zdrowia, no to wiadomo.
Zdrowia oczywiście, świadomości tej, co się robi i spokoju ducha, tak jest.
Mhm. I spokoju ducha. To ja życzę zdrowia, spokoju ducha, żeby dystrybutor kawy w Radiu Fiat się nie popsuł. <laughs> No i co, no udanych tematów i satysfakcji z realizacji w życiu zawodowym i osobistym.
Osobisty.
Tak się mówi, proszę Państwa, cóż ja mogę powiedzieć, z klanu Derdów.
Dziękuję Ci serdecznie.
Muszę jeszcze Pawła zaprosić tutaj, bo przecież nie widziałem się z nim kupę lat. Może się uda. Z klanu Derdów.
Zaraz daję Ci numer telefonu.
Muzyk, dziennikarz, o dziwo, dziwo, o dziwo, pierwszy raz w tym programie archeolog, jeszcze do tej pory na pewno nie było, choć 8 lat to kręcę. Jeżeli chcielibyście ująć Zbyszka, to carbonara albo bolognese i do tego rockowa muzyka lata 80., 90. Będzie na pewno zadowolony, a pod choinkę jakąś grubą książkę fantasy, żeby się chłopak w Sylwestra nie nudził. Ale mi się ładnie udało powiedzieć.
Pięknie.
<laughs> Bardzo dziękuję za spotkanie i machamy.
Dziękuję Ci również.
Trzymajcie się, ludziska.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiamy Was. Pa, pa.